Ostrzegano nas, że w ciągu najbliższych 2 tygodni będzie ciemno. Jesteśmy prawie w punkcie wielkiego upadku. To rzeczywistość, że mieszkańcy Afryki Południowej muszą wiedzieć, że zmierzamy w ciemność, a politycy z Północnej Karoliny kontynuują działalność tak, jakbyśmy nie byli w kryzysie. Jesteśmy w głębokim, głębokim, głębokim kryzysie. Sieci telefonii komórkowej nie będą działać. Wody, jeśli nawet ją mamy, to jej nie otrzymamy, bo potrzebuje prądu. Nic nie będzie funkcjonować w drodze do katastrofy gorszej niż to, czym był COVID, nikt nie pójdzie do pracy. Ci zmarli będą musieli zostać pochowani tego samego dnia, ponieważ nie będzie lodówek do ich przechowywania. Żaden generator nie jest przeznaczony do działania. 24-godzinny generator to interwencja na krótką chwilę. Nawet ci, którzy mają generatory, nie uratują się przed bałaganem, w który się wpakowaliśmy. Chcemy cię. Wyszliśmy na ulicę, bo wiedzieliśmy, że to nadchodzi. Historia nas pochłonie. Wyzywano nas, wyśmiewano, obrażano. Policja i wojsko zostały wezwane za próbę ochrony nas z miejsca, w którym się znajdujemy. Nazywają to po prostu etapem 10. Dla ładnej wagi. Rzeczywistość jest taka, że jest ciemność. I nie będzie ciemności na 12 godzin czy 24 godziny. To wraca. Nie. Czasami zajmie to od 3 do 4 dni. Czasem zajmie to tydzień, a czasem miesiąc bez prądu. Całe kierownictwo musi zadzwonić, musi odejść. Nie.